Izrael jest w stanie wojny.
Israel is at war.
W morderczym, niesprowokowanym ataku, który pochłonął życie setek Izraelczyków, w tym ponad stu cywilów, kobiet, dzieci i starców, porwanych przez terrorystów Hamasu.
In an unprovoked, murderous attack that has claimed the lives of hundreds of Israelis and with over a hundred civilians, women, children, and elderly taken captive by the Hamas terrorists, we face an unprecedented crisis.
Stoimy w obliczu bezprecedensowego kryzysu.
The attack took place on the Sabbath.
Atak miał miejsce w szabat, który był także ostatnim dniem święta namiotów.
That was also the last day of the Feast of Tabernacles. It happened exactly on the fiftieth anniversary of the Yom Kippur, Day of Atonement War of nineteen seventy-three.
Stał się dokładnie w rocznicę święta Jom Kippur, wojny Dnia Odkupienia z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego.
The losses we've faced and the scars on the heart of our nation are immeasurable.
Straty, którym stawiliśmy czoła i blizny na ciele naszego narodu są niezmierzone.
Now more than ever, we need to stand united and bring comfort to the people of Israel.
Teraz bardziej niż kiedykolwiek musimy stanąć zjednoczeni i sprowadzić pocieszenie ludowi izraelskiemu.
Will you stop for a moment and pray with me for our people in this conflict?
Czy zatrzymacie się na chwilę i pomodlicie się razem ze mną za nasz lud w tym konflikcie?
Father in heaven, we come to you asking for your help.
Ojcze w niebie, przychodzimy do Ciebie prosząc Cię o Twoją pomoc. Nasz naród dziś stoi dzięki Twojej mocy i Twojej suwerennej ręce i miłosierdziu.
Our nation stands today because of your power and through your sovereign hand and mercy. And we need your help today to stand in the face of this terror and war.
I dziś potrzebujemy Twojej pomocy, aby ostać się w obliczu tej terrorystycznej wojny.
Be with our soldiers and police, many of whom are followers of Yeshua.
Prowadź naszych żołnierzy i policję, z których wielu są naśladowcami Jezusa. Cudownie uwolnij jeńców.
Miraculously, release the captives, bring comfort to our people, bring healing to those in the hospital, and protection for the innocent caught in the crossfire of this war.
Przynieś pocieszenie naszemu ludowi. Przynieś uzdrowienie osobom w szpitalach i ochronę dla niewinnych, którzy zostali złapani w ogniu krzyżowym tej wojny.
We proclaim today that you are our refuge and our fortress, our God in whom we trust.
Ogłaszamy dziś, że Ty jesteś naszym schronieniem, naszą twierdzą, naszym Bogiem, którego ufamy.
In Yeshua's name, amen.
W imieniu Jezusa. Amen.
I've received literally hundreds of emails and text messages from followers of Jesus from around the globe.
Otrzymałem dosłownie setki e-mailów i wiadomości tekstowych od wyznawców Jezusa na całej ziemi.
I thank you for that.
Dziękuję za to.
It is a great encouragement to know that you are standing with us in these difficult times.
Jest to wielka zachęta. Świadomość tego, że stoicie razem z nami w tych trudnych dniach.
We at One for Israel are all hands on deck to provide aid, assistance, and comfort to those in the conflict zone.
My w One for Israel wszyscy jesteśmy zjednoczeni na pokładzie, aby zapewnić pomoc, asystę i pocieszenie tym, którzy są w strefie konfliktu.
Our team is pulling together resources and mobilizing aid packages to send to our soldiers and families displaced by terror.
Nasz zespół gromadzi razem zasoby i mobilizuje pakiety pomocowe, by zostały wysłane naszym żołnierzom i rodzinom wysiedlonym przez terror.
We invite you to stand with us and show our people the love of the Messiah.
Zapraszamy Was, abyście stanęli razem z nami i pokazali naszemu ludowi miłość Mesjasza.
Join us today in prayer and support and show Israel and the world that you are one for Israel.
Dołącz dziś do nas w modlitwie i wsparciu i pokażcie Izraelowi i światu, że jesteście jedno dla Izraela.
May God continue to protect Israel, be our shield and strength, and show us his salvation.
Niech Bóg chroni Izrael. Niech będzie naszą tarczą i siłą i ukaże nam Jego zbawienie.